What is it, Evie? What is it, Evie? Mami, co zrobiła? Dała takie mami gib, gib, gib. And Evie, wait. Okay. Evie, dobre mama dała? Tak. O, jakie pyszne mami dała, no tak. Och, kaczuszka najlepsza, tak. Ach, jaka dobra ta kaczuszka. Oj, oj, oj. A powiedz, a ty jesteś taka, że ty wszystko mama może teraz wyciągnąć, prawda? Z paszczy. Może wyciągnąć z paszczy. O. Tak. I pomóc, tak, tym ząbkom. Jeszcze ząbki muszą tak pracować ciężko, prawda? Mami potrzyma kaczuszkę. Tak. Och, jak świetnie. No proszę. Twoja kaczuszka. All gone. All gone. All gone. Nie ma kaczuszki. Nie ma kaczuszki. Zjedzona. Dobra była kaczuszka, Ivy? Och, jaka dobra.